Witajcie w trzeciej serii programu Patrzej w trasę. W tej serii bohaterem będzie całkiem nowy pojazd, Piorun 2023. Piorun to rower elektryczny. Może wygląda niepozornie, ale drzemie w nim spory potencjał. Przez kolejne odcinki serialu będziemy go porównywali z rowerem spalinowym, który był bohaterem pierwszej serii programu. Kto wygra ten pojedynek, spalinówka czy elektryk? Zobaczymy. E-bike w tej serii programu to gotowy zestaw konwersji Bolt, silnik o mocy około 600 W, jest kompromisem pomiędzy wagą, mocą oraz zasięgiem. Rower nie wyróżnia się niczym szczególnym, wygląda jak przeciętny rower, ale to jak najbardziej efekt zamierzony. Rower ten był cichym aktorem drugiej serii programu, przyszłe plany odnośnie tego roweru to była jego elektryfikacja. I tak czeskiej produkcji Olpran w końcu przeszedł metamorfozę i ze zwykłego roweru z pełną amortyzacją oraz tarczówkami stał się sporym konkurentem spalinowego superroweru oraz nieprzeciętnym e-bike'iem. Ten odcinek jest odcinkiem specjalnym. Chcę tutaj wam pokazać test, który wykonałem w moich okolicach. Jest to test najcięższy moim zdaniem. Testem sprawnościowym jest podjazd pod spore wzniesienie. Test ten ma pokazać, jak radzi sobie elektryczny rower 570 W oraz rower spalinowy 800 W. Który rower wygra ten ciężki podjazd? Co w zasadzie będziemy oceniali podczas tego testu? Najpierw obejrzyjmy sobie nagrania, potem podsumuję ten wjazd i wydam werdykt.
Tak jak widać, spalinówka wjechała w czasie 4 minut, a elektryk wjechał po 6 minutach. Jednak czy to taka pewna wygrana spalinówki? Po pierwsze, spalinówka już w 3/4 drogi zagrzała się niesamowicie, silnik miał już krytyczną temperaturę, był już objawy mulenia, czyli niebezpieczny efekt przed jego zatarciem. Po wjechaniu na górę, drugi termometr wskazywał już temperaturę 160 stopni, mimo że w chwili nagrywania materiału temperatura powietrza wynosiła tylko plus 10 stopni. Chłodzenie spalinówki to tragedia, w zasadzie chłodzenia tutaj nie mamy, jedynie pęd powietrza chodzi, który pod górki jest dość słaby, lepsze chłodzenie mamy na prostych drogach, gdy jedziemy szybciej.
Elektryk co prawda jedzie wolniej niż spalinówka, także pod górki, mimo to wjechała na tą górkę z identyczną siłą pedałowania, czyli bez ani jednej kropli potu, po prostu lekko wystarczyło popedałować, zarówno w przypadku spalinówki, jak i elektryka.
Say what?
Halo, halo. Jak to możliwe? Przecież wszyscy widzieliśmy, że spalinówka wjechała prędzej, więc czemu bitwa jest nierozstrzygnięta? No tak, spalinówka może wjechała prędzej, ale jakim kosztem? W lato, w upalne dni taki wjazd jest po prostu niemożliwy, niejednokrotnie tam wjeżdżałem i przy temperaturach powietrza powyżej 20 stopni musiałem robić aż dwie przerwy na ostygnięcie silnika spalinowego, bo zaczął mulić znacznie wcześniej i groziło to jego zatarciem. Spalinówka wjedzie na takie spore wzniesienia, ale tylko w niskich temperaturach, lub wieczorem i w nocy, gdy temperatura otoczenia oscyluje poniżej 20 stopni. Elektryk może wjechał dłużej wolniej, ale moc pedałowania była przyłożona identyczna jak w spalinówce, a poza tym silnik elektryczny w ogóle się nie zagrzał ani nie zmęczył. Tak jak mówiłem, ciężko tu wyłonić zwycięzcę, ponieważ obydwa typy pojazdów mają swoje zalety oraz wady, elektryk kieruje się innymi zasadami niż spalinówka i chociaż coś wygląda na oczywiste, w rzeczywistości wcale tak nie wygląda. Przeprowadźmy sobie teraz jeszcze inny test, tym razem stromy zjazd z górki, potem podsumujemy kolejny wynik.
Elektryk zjechał prędzej, nie ma tu żadnego oszustwa. Wytłumaczeniem tego jest to, że spalinówka o wiele więcej waży, jest ciężka w sterowaniu, ciężej wyrobić się na zakrętach i ma na dodatek tradycyjne hamulce z gumowych klocków. Elektryk jest o wiele bardziej żwawy i łatwiejszy w sterowaniu, na dodatek ma hamulce tarczowe o wiele silniejsze w działaniu. Nie można też zapominać, że podczas zjazdu elektryk nie daje żadnych oporów, więc prędzej się rozpędza, natomiast spalinówka cały czas ma opory, ze względu na stałe połączenie łańcucha silnika z tylnym kołem. Duża zębatka tylnego koła napędza małą zębatkę mechanizmu sprzęgła oraz same koło sprzęgła. No dobra. Czy to już przegrana spalinówki? A może nadaje się do czegoś innego, w czym elektryk sobie nie radzi za dobrze? Oczywiście, że tak. Spalinówka pod każdym względem wygrywa na drogach asfaltowych i dalekich trasach, po płaskim terenie rozpędza się i jedzie ponad 40 km na godzinę. Potrafi przejechać dziesiątki, a nawet setki kilometrów, bez obawy o wyczerpanie się, a nawet jak spalimy 2 litry paliwa po 100 kilometrach, to i tak w plecaku możemy wieść kolejne 2 litry benzyny i jechać kolejne kilkadziesiąt kilometrów, nawet nie mając w pobliżu żadnej stacji benzynowej. To niepodważalna zaleta spalinówki i tutaj czuje się ona najlepiej, nawet najlepsze elektryki z tym faktem nie wygrają, bo nawet po wyczerpaniu elektryka, ciężko i długo go potem trzeba ładować.
Zwycięstwo!